Ring up, call. Dzwonić. Look up something, research. Wyszukiwać, sprawdzać coś. Bring up, mention. Wspomnieć coś, kogoś, poruszać coś, napomykać. Give up, surrender. Poddać się, rezygnować. Show up, arrive. Pokazywać się, pojawić się w jakimś miejscu, przybyć. Think about, consider. Myśleć o czymś, rozważać coś. So now let's repeat. Put up with, tolerate, ring up, call, look up, research.